Technik rachunkowości. Praca technika rachunkowości jest pracą biurową. Specjalista w tym zawodzie prowadzi rachunkowość jednostki organizacyjnej w uproszczonych formach ewidencji oraz księgi rachunkowe. Sporządza, kontroluje, ewidencjonuje i przechowuje dokumenty księgowe. Tworzy jednostkowe sprawozdania finansowe oraz przeprowadza podstawowe analizy finansowe. Rozlicza transakcje finansowe, sprawdza terminy spłat zobowiązań oraz wpływu należności. Rozlicza wynagrodzenia i składki na ubezpieczenia społeczne i prowadzi dokumentację kadrową. Do zadań technika rachunkowości należy również sporządzanie i wysyłanie deklaracji podatkowych oraz ubezpieczeniowych.
Swój zawód cenię najbardziej za możliwości ciągłego rozwoju i podwyższania kwalifikacji. Wbrew pozorom nie jest to praca monotonna i powtarzalna. Wymaga od nas nieustannego śledzenia przepisów i ich interpretacji, a także wdrażania nowych, ulepszonych rozwiązań. Oprócz pracy w środowisku informatycznym wiąże się to także ze stałą współpracą z ludźmi. Jest to ciężka praca, ale dająca dużo satysfakcji. Swój zawód najbardziej cenię za możliwości ciągłego rozwoju i podwyższania kwalifikacji. Wbrew pozorom nie jest to praca monotonna i powtarzalna. Wymaga od nas nieustannego śledzenia przepisów i ich interpretacji, a także wdrażania nowych, ulepszonych rozwiązań. Oprócz pracy w środowisku informatycznym wiąże się to także ze stałą współpracą z ludźmi. Jest to ciężka praca, ale dająca dużo satysfakcji.
Zawód technika rachunkowości ma wiele zalet. Jedną z najważniejszych jest fakt, że zapotrzebowanie na pracowników jest stałe, dzięki czemu jest to stabilny zawód cieszący się prestiżem społecznym oraz gwarantujący dobre warunki finansowe. Jest to praca, w której istnieją możliwości doskonalenia zawodowego i awansu. Niekwestionowaną zaletą jest możliwość zatrudnienia w wielu branżach.
Jest to siedząca praca biurowa, polegająca na ciągłym kontakcie z dokumentami w wersji papierowej i elektronicznej. Większość czasu spędza się w pozycji siedzącej przy komputerze, co może grozić przeciążeniami kręgosłupa i narządu wzroku. Bardzo ważne jest, aby pamiętać o przerwach i ruchu. Praca jest też w dużym stopniu stresująca. Ponadto księgowy, który pracuje w przeciętnym wymiarze 8-godzinnym, w okresach bilansowych może być zmuszony do pracy po godzinach. Zdarza się również, że musi pracować w dni wolne i świąteczne. Absolwent szkoły, który posiada świadectwo maturalne, może również rozwijać się zawodowo, rozpoczynając studia z zakresu rachunkowości, ekonomii czy finansów.